Zakłady Federal Mogul Gorzyce są zainteresowane współpracą z krajowym przemysłem obronnym. Rozmowy w tej sprawie prowadzone są obecnie na szczeblu ministerialnym. Szczegóły współpracy były także omawiane w trakcie wizyty Jakuba Stefaniaka, sekretarza stanu oraz zastępcy szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.
Ofertę dla naszego państwa pod kątem.
Federal Mogul Gorzyce należy do globalnej korporacji Tenneco. To największy na świecie producent tłoków, wytwarzający około 5% globalnej produkcji tłoków silnikowych wykorzystywanych w motoryzacji, transporcie ciężkim oraz zastosowaniach specjalistycznych. Dla gminy Gorzyce to jeden z kluczowych podmiotów do współpracy.
Spotykamy się tutaj, żeby zaprezentować potencjał gminy Gorzyce, potencjał właśnie tej firmy i pokazać to, co ta firma wnosi zarówno w gospodarkę naszą krajową, jak również budżet naszej gminy, powiatu i budżety nasze rodzinne, naszych tutaj mieszkańców.
Cieszę się bardzo, że Państwo tutaj przyjechali, bo jestem w stanie pokazać największy zakład na świecie produkujący tłoki dla przemysłu i motoryzacyjnego, ale również dla wojska. I mając swój ogromny potencjał tutaj, wykształconą załogę, bardzo nowoczesne maszyny, zautomatyzowane. Mamy ponad 400 robotów, które tutaj dzień i noc produkują nasze produkty. Chcemy przedstawić naszą ofertę dla naszego państwa.
Co ciekawe, firma produkuje obecnie na potrzeby wojska, ale nie jest to wojsko polskie. Z komponentów wytwarzanych w Gorzycach korzystają inne armie. Nawiązanie współpracy z polskim wojskiem ma być nie tylko szansą na dalszy rozwój Federal Mogul Gorzyce, ale także wymiernym wkładem w zwiększenie potencjału obronnego państwa.
Jesteśmy w forpoczcie wśród krajów europejskich. Jako Polska wydajemy w tej chwili najwięcej, jeśli chodzi o nasze PKB na obronność. To już jest prawie 5% i z tej drogi nie zejdziemy. Ale szanowni państwo, musimy też szukać partnerów. Jak doskonale wiecie, niedawno została ogłoszona finalna decyzja dotycząca programu SAFE. Program SAFE to gigantyczne środki w ramach Unii Europejskiej przeznaczane na obronność. 40 miliardów euro, czyli 200 miliardów złotych, to jest pula tych środków, które trafią, czy też mogą trafić do Polski, a konkretnie także do polskich zakładów, które muszą w jakiś sposób albo chcą, czy też są zainteresowane współpracą właśnie z tym przemysłem obronnym szeroko rozumianym i także z wojskiem. To jest oczywiście z jednej strony przemysł dual use, ale w to wchodzą też takie zakłady jak tutaj ten, w którym dzisiaj jesteśmy. Już rozpoczyna się w Ministerstwie Obrony Narodowej dzielenie tych środków, czy też projektowanie tego, na co pieniądze z budżetu SAFE mogą być wydane, ale z drugiej strony już Ministerstwo Obrony Narodowej zaczyna komunikować, że zaprasza do współpracy firmy które zajmują się właśnie produkcją przemysłu, firmy, które mogą rozwijać tą działkę dual use, na którą bardzo mocno stawiamy.
Udział w spotkaniu wziął także wicewojewoda podkarpacki Tomasz Lorenz oraz gospodarze gminy Leszek Surdy i jego zastępca Jakub Osuch. Spotkanie było okazją, by zaprezentować, jak wygląda produkcja w zakładzie i z jakich technologii się tu korzysta.
My możemy produkować przede wszystkim to, co już umiemy robić, czyli tłoki. Obecnie produkujemy tłoki do silników, które już są w bojowych wozach piechoty, tylko nie polskich, tylko zagranicznych. Również tłoki do czołgów, ale tłoki są też w dronach. Również jesteśmy w stanie dostarczyć, mam nadzieję, kiedyś do setek tysięcy takich pojazdów czy statków lotniczych. Także potencjał jest. Jeżeli brakłoby nam zdolności, to mamy halę, prawie 8 hektarów hal produkcyjnych i wolne miejsce na to, żeby zainstalować następne linie produkcyjne i dostarczyć produkt o naprawdę wysokiej jakości i w dobrej cenie jeszcze, bo jeżeli ten produkt będzie wyprodukowany w zakładzie, który jest bardzo wysoce zmechanizowany i zrobotyzowany, to też gwarantuje i jakość, i cenę, która na pewno jest atrakcyjna. Oprócz tego, co jest jeszcze ważne, logistyka, czyli produkcja, która jest zlokalizowana niedaleko od swoich klientów i może reagować natychmiast i bez zbędnych zapasów i kosztów.
Dużym atutem gorzyckiego zakładu Federal Mogul jest to, że posiada on wszelkie licencje i niezbędne zezwolenia, by współpracować i produkować na potrzeby wojska. To także pozwoliłoby na szybką realizację projektów związanych z obronnością i krajowym przemysłem zbrojeniowym.
Tutaj ten potencjał jest. Teraz tylko trzeba spróbować sięgnąć po te środki, które są już praktycznie zabezpieczone, no i włączyć się w ten proces szeroko rozumianego budowania bezpieczeństwa Polek i Polaków. Środki chociażby z programu SAFE, gigantyczne zresztą, one będą rozparcelowywane w porozumieniu z osobami, które mają największe doświadczenie. W tej chwili są to ludzie, którzy powracali też z placówek NATO do Polski, stanowią taki trzon mocny, jeśli chodzi o zaplecze Sztabu Generalnego jako zespół doradców dowódcy generalnego rodzajów sił zbrojnych i to oni w dużej mierze będą to planować na tym pierwszym etapie. Oczywiście wiadomo, jak to w życiu bywa, tam mogą następować różnego rodzaju korekty. Wojna to jest sprawa bardzo nieprzyjemna, niemiła i przykra, ale z drugiej strony tak to już jest i historia to pokazuje, że każda wojna daje też pewnego rodzaju impuls dla biznesu, impuls dla przemysłu.